napełń myśli człowiecze. Słysz modlitwę, jąż nosimy, a dać raczy, jegoż prosimy. A na świecie zbożny pobyt, po żywocie rajski przebyt. Kyrieleison. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam.
Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, Maryjo, Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Maryjo, Królowo Polski, nasza mamo, jak co wieczór stajemy w tej apelowej godzinie przed Twoim świętym wizerunkiem, by wraz z narodem i z Kościołem wypowiedzieć nasze jestem, pamiętam, czuwam. Stajemy przed Tobą jako Królową nieba i ziemi, Królową naszego narodu i świata, ale stajemy także przed Tobą jako naszą Matką. Potęga Twojego majestatu każe nam paść na kolana i rozważyć prawdę naszej wiary, że Twoje przeczyste i niepokalane serce przyjęło nieogarnionego Boga, że stała się matką mojego Pana.
Lecz Twoje miłosierne spojrzenie z tego wizerunku zaprasza nas, by podejść bliżej. Każe jakby złamać protokoły obowiązujące na dworze królewskim, kiedy staje się przed królową, i poczuć, że przede wszystkim stajemy przed mamą, która kocha. I chcemy rzucić się w Twoje matczyne ramiona, pragniemy przytulić się do Twojego niepokalanego serca i ukryć się pod nim. Bo skoro Bóg ukrył w Twoim łonie, pod Twoim sercem swojego Syna, to gdzie możemy się czuć bezpieczniej? Gdzie możemy się uciec, jak nie pod Twoją obronę? Maryjo, jak miliony pielgrzymów, którzy przez wieki całe gromadzili się w tym miejscu, pragniemy także i my popatrzeć na Twoje przemożne oblicze, widząc w nim odbicie Twojego Syna, na którego nieustannie wskazujesz, a także aby w tym obliczu, jak w najpiękniejszym zwierciadle, zobaczyć siebie i zapytać, na ile obecny jest w nas obraz Twojego Syna Jezusa Chrystusa, na ile jako Twoje dzieci upodabniamy się do Ciebie. Mamo nasza, tak piękna i dostojna jesteś w tym jasnogórskim wizerunku. Najbardziej chyba przejmujące i przemawiające są Twoje oczy. To Twoje spojrzenie przenikające w głąb serca nasze. Spojrzenie mamy, dźwigające, a nie potępiające, ogarniające nas wszystkich. Jest spojrzeniem przepełnionym czułością i miłością. Spojrzeniem, które chce powiedzieć, jak bardzo nas kochasz. Maryjo, pozwól nam popatrzeć w Twoje oczy i Twoimi oczyma. Pozwól zobaczyć Cię w scenie zwiastowania, zalęknioną, zmieszaną i pełną pokory, kiedy odpowiadasz Archaniołowi: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. I naucz nas przyjmowania woli Bożej i zgody na nią, czasami może niezrozumiałej i trudnej, ale i tego, że dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Pozwól pójść z Tobą i spojrzeć na dom Zachariasza i Elżbiety i wypowiedzieć wraz z Elżbietą: a skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Skądże nam to, Maryjo, że i Ty do nas nieustannie przychodzisz? Przychodzisz właśnie wtedy, kiedy najbardziej potrzeba Twojej pomocy i obecności. Skądże mi to, że matka mojego Pana przybyła do archidiecezji poznańskiej, do mojej parafii pod wezwaniem świętego Marcina w Łaszczynie pod Rawiczem? Skądże mi to, że tyle łask udzieliłaś mojej wspólnocie i mnie osobiście?
Za co przybywamy z delegacją parafian, by Ci dzisiaj podziękować. Skądże mi to zawołają rzesze ludzi, którzy dzisiaj tutaj, w tej kaplicy, czy w zaciszu swojego domu doznali Twojej przemożnej opieki i łaski. Pozwól, nasza ukochana Matko, wyśpiewać dobremu Bogu hymn uwielbienia razem z Tobą. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawcy moim, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny. Maryjo, pozwól nam popatrzeć w Twoje oczy i zobaczyć w nich Jezusa, tego narodzonego w Betlejem, tego ofiarowanego w świątyni. Pokaż nam, prosimy, jak spoglądać na Twojego Syna, jak kontemplować Jezusowe oblicze, jak przeżywać teraz Eucharystię, jak trwać przed Najświętszym Sakramentem na adoracji, ale także dostrzegać Jezusa w drugim człowieku, w tym najuboższym, porzuconym, odepchniętym, wyszydzonym. W Twoich oczach, Matko, widzimy także lęk, zatroskanie, kiedy wraz z Józefem szukałaś swojego Syna przez 3 dni, a on był w tym, co należało do jego Ojca. Z takim samym bólem serca spoglądasz na wszystkie swoje dzieci, które się pogubiły. Już nie w pielgrzymce do Jerozolimy, ale w pielgrzymce przez życie. Prosimy Cię, Matko, nie przestawaj ich szukać. Wysłuchaj błagań zrozpaczonych i zatroskanych o swoje dzieci rodziców. Wejrzyj na tych, którzy się od lat nie spowiadają, którzy zwątpili w miłosierdzie Boże, którzy stoją na krawędzi, nie widzą światła. Przyprowadź ich do źródła miłosierdzia. Tak wielką przecież cenę zapłacił za grzeszników Twój Syn na krzyżu. I to spojrzenie na krzyż z pewnością należało, Maryjo, do najtrudniejszych w Twoim życiu, kiedy musiałaś patrzeć na Twojego umiłowanego Syna, ubiczowanego w koronie, wyszydzonego i oplutego, przybitego do krzyża, niewinnego, ogołoconego ze wszystkiego. Miał jeszcze tylko Ciebie, a i Ciebie dał nam za matkę. Maryjo, stojąca pod krzyżem, spoglądająca na konającego Syna, a później na Jego martwe ciało, proszę, byś takim samym spojrzeniem jak pod krzyżem ogarnęła teraz wszystkich chorych, cierpiących i konających, wszystkich zgromadzonych w tej cudownej kaplicy, zgromadzonych przed telewizorami i radioodbiornikami. Spójrz na nasze rodziny, przyjaciół, na wszystkich smutnych i zatroskanych, tych, którzy prosili nas o modlitwę, tych, którym obiecaliśmy ją, którzy jej oczekują i potrzebują z naszej strony. Spójrz na moich parafian. Proszę, Maryjo, nasza mamo, aby wszyscy dostrzegli w Twoich oczach, że cierpienie kiedyś się skończy, że cierpienie może mieć sens, że cierpienie przeżyte w Bogu rodzi do życia i zmartwychwstania, Pomóż nam patrzeć na Boga, na życie Twoimi oczyma i tak jak Ty, nie odrywać wzroku od Jezusa.
Jak każdego dnia w godzinie apelu jasnogórskiego naszą modlitwą pragniemy otoczyć cały Kościół Chrystusowy. Modlimy się za Ojca Świętego Franciszka, jego nuncjusza apostolskiego w Polsce, arcybiskupa Salvatore Pennacchio. Modlimy się za polski episkopat na czele z księdzem arcybiskupem Stanisławem Gądeckim, przewodniczącym Konferencji Episkopatu Polski. Polecamy naszego metropolitę częstochowskiego, księdza arcybiskupa Wacława Depo. Modlimy się za nasz pauliński zakon. Modlimy się za naszą ojczyznę. Oddajemy w ręce Królowej Polski wszystkich rodaków żyjących w kraju i na emigracji. Modlimy się za polskie rodziny, by były silne Bogiem. Oddajemy w Twoje ręce, Maryjo, wszystkich robotników winnicy pańskiej, prosząc, by posłał Pan robotników na żniwo swoje. Prosimy o wysłuchanie próśb zanoszonych do Ciebie, złożonych na ołtarzu, a zapisanych w Wielkiej Księdze Apelowej. Dziękujemy księdzu Karolowi Juśkiewiczowi, proboszczowi parafii Łaszyn, za dzisiejsze rozważania apelowe. Jeszcze raz modlitwą ogarniamy wszystkich pielgrzymów przybywających do Jasnogórskiego Sanktuarium Narodu Polskiego z kraju, jak i z zagranicy. Pielgrzymujących osobiście, jak i tych, którzy łączą się z nami za pośrednictwem telewizji Trwam, Radia Maryja i innych rozgłośni katolickich, jak również tych, którzy łączą się z nami za pośrednictwem jasnogórskiego portalu internetowego. Polecamy parafię Konojady w archidiecezji poznańskiej, do której przybyłaś, Matko, w kopii obrazu nawiedzenia. Modlimy się za zgromadzenie sióstr świętego Józefa w 136. rocznicę założenia zgromadzenia, o wierność duchowemu dziedzictwu i charyzmatowi założyciela świętego Zygmunta, o nowe powołania i za wszystkich współpracowników i dobroczyńców prowadzonych dzieł. Prosimy o łaskę zdrowia dla Reginy oraz o radość życia wiecznego dla wszystkich naszych bliskich zmarłych, w sposób szczególny dla świętej pamięci zmarłej Gertrudy. Rozważamy tajemnicę radosną Różańca Świętego, zwiastowanie Najświętszej Maryi Pannie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą i
Błogosławionaś Ty między
niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławiona Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
O mój Jezu, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują. Jasnogórska Matko, w Twoje ręce polecamy nasze parafie, rodziny, wspólnoty, wszystkich dobrodziejów Jasnej Góry oraz nas samych zgromadzonych na apelowej modlitwie, wspólnie razem wołając: pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas. Prosimy Cię, Panie, byś oddalił od Kościoła wszystko to, co Cię obraża, a nas samych skierował na drogi zbawienia. Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną, oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Księdza arcybiskupa Wacława D. poprosimy o pasterskie błogosławieństwo.
Pod koniec lat 70. sługa Boży kardynał Stefan Wyszyński zwracał nam uwagę, że Polska Chrystusowa przetrwała, bo nie było dłuższych przerw pomiędzy rzeczywistością rodziny, narodu i Kościoła. Zapytajmy się o dzisiaj, kiedy te podstawowe rzeczywistości są rozmywane w samych pojęciach, a cóż dopiero powiedzieć w tożsamości. Dlatego prosimy Matkę Chrystusa, Matkę Kościoła i Królową Polski, módl się za nami. Pan z wami. Niech imię Pańskie będzie błogosławione. Wspomożenie nasze w imieniu Pana. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Bóg zapłać za wspólną modlitwę apelem jasnogórskim. Zapraszamy do pozostania wraz z nami. Już za chwilę na antenie telewizji Trwamy serwis informacyjny. Z kolei o godzinie 21:30 na antenie Radia Maryja w ramach naszego poniedziałkowego spotkania rodziny Radia Maryja w parafii pod wezwaniem świętego Bartłomieja w Koninie. Czas rozmów niedokończonych. Życząc błogosławionego czasu, zapraszam, drodzy, do tego, abyście pozostali wraz z nami.
Szczęść Boże, Agnieszka Kiedrowska. Witam Państwa serdecznie, a szczególnie naszych widzów z zagranicy. Trwa kampania wyborcza. Wśród propozycji programowych kandydatów na prezydenta wyłania się zwiększenie dotacji na oddziały onkologiczne. Opozycja w tej sprawie zarzuca obozowi rządzącemu brak jakichkolwiek działań i dotowanie mediów publicznych zamiast wspierania chorych. Tymczasem PiS z inicjatywy prezydenta Andrzeja Dudy wystartowało z Narodową Strategią Onkologiczną.
Około miliona Polaków choruje na nowotwory. To poważny problem społeczny i, jak się okazuje, polityczny. Walka z rakiem stała się tematem kampanii prezydenckiej. Zarzut lekceważenia chorych na nowotwory stawia rządowi i prezydentowi opozycja. Szczególnie ostro krytykuje przeznaczenie 2 miliardów złotych na media publiczne, a nie na onkologię.
2 miliardy złotych przeznaczone na hejt zamiast na potrzeby onkologiczne. To jest prawdziwa twarz obecnej władzy.
Na te zarzuty odpowiada rząd i Ministerstwo Zdrowia, które z inicjatywy prezydenta Andrzeja Dudy przygotowało Narodową Strategię Onkologiczną. Przez 10 lat będzie na nią przeznaczone 5 miliardów złotych, mówi minister zdrowia Łukasz Szumowski.
To już się zadziało. Mamy tą strategię, mamy finansowanie tej strategii, to jest blisko pół miliarda złotych rocznie. W związku z tym to nie są małe pieniądze.
Narodowa Strategia Onkologiczna zakłada poprawę m.in. wykrywania i leczenia chorób nowotworowych, organizacji systemu opieki onkologicznej oraz lepszy dostęp do diagnostyki i terapii. Potrzeb w szpitalach onkologicznych jest wiele, podkreśla wicedyrektor do spraw zarządzania w Narodowym Instytucie Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie Milena Witczak.
Potrzeb jest mnóstwo. Potrzeby infrastrukturalne, potrzeby w sprzęt. Teraz dla mnie największą potrzebą, najważniejszą i taką, nad którą rzeczywiście musimy się pochylić, jest zakup nowego PET-a. To jest inwestycja rzędu 18-20 milionów, bo trzeba przystosować również budynek, czyli dobudować pomieszczenie, w którym ten PET stanie.
Ogrom potrzeb w służbie zdrowia, a zwłaszcza w onkologii, dostrzega prezydent Andrzej Duda, o czym mówił na sobotniej konwencji wyborczej.
Ten program musi zostać zrealizowany. To jeden z najważniejszych celów, jakie dzisiaj stoją przed nami. Ta strategia musi zostać wdrożona, ponieważ to jest kwestia naszej przyszłości. Przyszłości naszej jako społeczeństwa, ale przyszłości naszej także i jako państwa. To wielkie dziejowe wyzwanie przyszłości.
Dramaty chorych na nowotwory skrupulatnie wykorzystuje opozycja. Dziś Platforma Obywatelska zorganizowała przed szpitalami onkologicznymi konferencje prasowe, co nie spodobało się wielu pacjentom.
Bez względu z jakiej jest opcji, ja nie mówię o opcji, tylko na litość boską, po co dzisiaj to właśnie tutaj? Po co? Tu są ludzie chorzy. Wiecie, jak to działa na ludzi?
PO, organizując konferencję przed szpitalami onkologicznymi, nawiązała do niechlubnego wydarzenia sprzed 15 lat, kiedy to starająca się o urząd prezydenta Warszawy Hanna Gronkiewicz-Waltz wspólnie z Julią Piterą zorganizowała konferencję prasową w hospicjum. Zarzuciła wówczas, jak się okazało niesłusznie, byłemu prezydentowi miasta świętej pamięci Lechowi Kaczyńskiemu ograniczenie pieniędzy na stołeczne zakłady opieki paliatywnej.
To są metody Platformy Obywatelskiej. Czy one są skuteczne? W mojej ocenie nie.
Politycy Koalicji Obywatelskiej zapowiadają własne działania na rzecz walki z nowotworami, między innymi w Parlamencie Europejskim, mówi poseł Andrzej Halicki.
Nie zostawimy Polaków bez pomocy w kwestii i leczenia, i profilaktyki, i także wdrażania najnowocześniejszych metod. Mówiliśmy o tym także w kampanii europejskiej.
O zwiększeniu wydatkowania pieniędzy na onkologię mówi także kandydatka na prezydenta Małgorzata Kidawa-Błońska. Był na to czas i politycy PO mogli to zrobić wówczas, gdy rządzili, zauważa wiceminister rodziny, pracy i polityki społecznej Alina Nowak.
Opozycja miała 8 lat i zastanawiam się, dlaczego wtedy, kiedy sytuacja w służbie zdrowia była tak trudna, nikt nie pochylił się nad dziećmi chorymi, nikt nie stworzył, nikt nie przygotował skutecznego programu, który jest w stanie stworzyć standardy w leczeniu dzieci, w leczeniu onkologicznym.
Tymczasem ówczesny minister zdrowia, a dziś szef sztabu wyborczego Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, Bartosz Arłukowicz, nie szczędzi rządowi słów krytyki.
Rząd podjął decyzję o przeznaczeniu 2 miliardów na telewizję, która właściwie uprawia propagandę rządową, a 2 miliardy to jest o wiele więcej niż przeznaczamy na całą chemioterapię dla Polaków, więc trzeba znać skalę i ludziom o tym mówić wprost i prawdę.